Wszystkie przedmioty w Minecraft mają jakiś cel, w tym niektóre z nich są niezbędne dla graczy. Są to itemy takie jak narzędzia, zbroje, enchanty czy też elytra. Lecz są też itemy, które sprawiają, że gdy na nie patrzymy, to się zastanawiamy po co. Po co one są, skoro praktycznie nikt ich nie używa. Bo przedmioty te albo zostały zastąpione przez coś lepszego, albo po prostu nie mają żadnego sensu. Zacznijmy od marchewki na patyku, która na pierwszy rzut oka może wydawać się nie aż taka zbędna, gdyż daje nam ona nowy środek transportu. Lecz co z tego, skoro sprint jest dużo szybszy? Przedmiot ten stał się szczególnie bezużyteczny po aktualizacji jeden kropka sześć, w której zostały dodane konie, stając się jednym z lepszych sposobów na transport. Zostajemy w temacie transportu i przenieśmy się do napędzanego wagoniku, który miał sens istnienia tylko na samym początku gry, ponieważ był to jedyny sposób, by napędzić wagonik do jazdy, poza spuszczeniem go z góry. Musiałeś dodać węgiel do pieca i to tyle. Wagonik ten popychał inne wagoniki i wprawiał je w ruch. Jeśli chciałeś mieć kolejki, to był jedyny sposób, by jakkolwiek to zrobić, aż do bety jeden kropka pięć, gdy zostały dodane napędzane tory, które kompletnie zastąpiły napędzany wagonik, gdyż zamiast marnować na to węgiel, starczyło, że napędzisz wszystko redstone. Wagoniki te stały się tak bezużyteczne, że nawet sam Jeb pisał o usunięciu ich z gry. Lecz mimo to wciąż dalej istnieją. Zegar jest innym przykładem przedmiotu, którego sens istnienia jest aktualnie mocno dyskusyjny. Na papierze przedmiot ten może mieć sens i został stworzony z myślą o tym, by przykładowo gracze wiedzieli, czy mogą wyjść z kopalni na powierzchnię, lecz to może mieć zastosowanie zazwyczaj tylko przy pierwszym zejściu do kopalni, gdyż potem wyposażenie jest na tyle mocniejsze, że nie trzeba się bać nocy. Warto też wspomnieć, że zegar nie działa w wymiarze kresu oraz piekle. Skoro mowa o zbroi, to warto wspomnieć o innej grupie przedmiotów, jakimi są ulepszone strzały, które w większości nie mają żadnego sensu. Wystarczy spojrzeć na strzałę, które zamiast efektu potki ma dodaną jedynie wodę, której jedyne zastosowanie może być wtedy, gdy chcesz zadawać więcej obrażeń blazom. Reszta strzał jest niewiele bardziej użyteczna, przykładowo widmowa strzała, której jedyne zastosowanie może być w P V P, by oznaczyć przeciwnika, lub strzała lecząca, która by ciebie uleczyła, musi wpierw ciebie samego uderzyć. W grze istnieje również grupa mobów, która jest kompletnie bezużyteczna, a jednym z najlepszych przykładów tego jest królik, z którego można dostać dwa przedmioty. Pierwszym z nich jest królicza skóra, która aktualnie służy tylko do wytworzenia z niej normalnej skóry. Teoretycznie ten przedmiot ma mieć lepsze zastosowanie w postaci sakiew, lecz póki nie można ich normalnie wytworzyć, to są bez sensu.
Drugim przedmiotem, który można dostać, jest królicza łapka, której głównym zastosowaniem jest alchemia i możesz z niej zrobić miksturę skoku, która na papierze wydaje się całkiem przydatna, gdyż pozwala nam wyżej skakać. Jednakże wysokość tego skoku jest tak mała, że traci sens tworzenie jej. Jednak najbardziej bezużytecznym przedmiotem w moim mniemaniu jest trujący ziemniak. Ten przedmiot nie ma żadnego innego zastosowania, aniżeli zatrucie gracza. Nie możesz tego zasadzić, upiec czy nawet wsadzić do kompostownika. Jedyną zaletą tego przedmiotu jest to, że masz zaledwie dwa procent szans na dostanie go ze zbiorów, więc nie będzie ci on niepotrzebnie zaśmiecał ekwipunku. Bezużytecznych przedmiotów w grze jest dużo więcej, a dziś przyjrzeliśmy się tylko kilku z nim. Ale przez to, jak niepotrzebne są, to nawet się o nich nie pamięta.